Wieś pod Częstochową, a na tej wsi dom, który się wyróżnia, bo to jest, moi drodzy, dom przyszłości, dom XXI wieku, samowystarczalny energetycznie. Co prawda ja tutaj nie widzę żadnych paneli fotowoltaicznych, ale zaraz zbadam tę sprawę. Cześć, Kasia.
Cześć, Daniel.
Nie widziałam paneli słonecznych. Gdzie one są? Tam ich nie ma.
Na elewacji.
Na elewacji gdzie?
Tutaj. Jako element wystroju budynku i architektury.
Daniel, ty ten dom zaprojektowałeś. Jaki był pomysł na niego?
Pomysł był taki, żeby dom był samowystarczalny i wpasowujący się w obowiązujące trendy w architekturze, ale również pod kątem zastosowanych technologii, które już z nami są. Izolacja budynku na przykład jest tak zrobiona, żeby te straty były jak najmniejsze. Do tej pory fotowoltaika na większości budynków niestety jest takim elementem obcym. Natomiast tutaj postanowiliśmy zrobić z tego atut.
Powiem ci, że jestem bardzo ciekawa, jak to w środku wygląda.
Zapraszam do środka, tam już czeka na ciebie mieszkaniec Konrad.
Cześć.
Cześć.
Można? Hej.
Zapraszam, witam.
O, wow. Ogromny ten salon i piękny.
Zobacz tutaj.
Gratuluję. Co tutaj jest?
Zarządzanie całym domem. Jesteśmy tutaj, więc możemy sobie sprawdzić w tym momencie, jaką mamy temperaturę. Możemy sobie przejść do danego urządzenia, które mamy w domu, aczkolwiek możemy też zastosować włączenie sobie tutaj podstawowych rzeczy, jak sprawdzenie systemu monitorowania całego domu dodatkowo.
Czekaj, czyli to jest po prostu dom inteligentny, taki na miarę XXI wieku.
Tak.
Że jakby wszystko, co sobie człowiek do tej pory wymyślił, to jest tutaj w tych murach.
Dokładnie. Dokładnie.
No dobra, no to teraz zachwyć mnie czymś.
Zapraszam cię tutaj do kuchni. Zobacz, mały przycisk, a jak cieszy. Jest to...
Ach, tutaj!
Tak. Możemy sobie włączyć światło.
Czekaj, a ja się mogę pobawić?
Tak, oczywiście.
Poczekaj, aktywuję, to tak przesuwam rękę.
Tak.
No dobrze, słuchaj, ale czy to wszystko można też obsługiwać z aplikacji?
Dokładnie, z telefonu. Łączy się telefon z całym systemem.
Tak. Kuchnia, pokój, salon. Czyli ja rozumiem, że oczywiście ja nie muszę być w domu, żeby tym obsługiwać.
Nie musisz. Nie za każdym razem będziesz podchodziła i klikała, to dom za tobą może chodzić. Są czujki ruchu i sam za tobą wyłączy.
Taka scena mi się teraz wyświetliła, że siedzisz ty i twoja partnerka, jesteście pokłóceni i ona chce mieć światło włączone, więc robi to w aplikacji, a ty nie, będzie wyłączone i tutaj ona w aplikacji, a ty tutaj.
A tu cyk. <laughs> Możesz. <laughs> Dokładnie. I może być taka też frajda.
To ja bym jeszcze chciała, żeby ten dom gotował, płacił rachunki. A może on płaci rachunki?
Nie, nie trzeba.
Nie, nie płaci.
Na dzień dzisiejszy nie płacimy rachunku, jeśli chodzi o prąd. Może zapraszam w drugie miejsce, czyli kotłownię.
Czyli tam się wszystko zaczyna.
Tak jest.
Tam było ładniej.
Tu jest bardziej ciekawiej.
No, okej.
Zobacz, pompa ciepła, jak również banki energii. To jest właśnie to, co jest tutaj niezależne i trzyma energię w domu.
Czekaj, czyli z tych paneli na zewnątrz ta energia jest przesyłana do tych skrzynek.
Tak jest, i kumulowana.
Ale czy to nie jest tak, że jak ty wyprodukujesz prąd, to najpierw musisz go oddać do sieci energetycznej i oni ci odsyłają?
W tym przypadku po części tak, ale najpierw załadowane są akumulatory i z akumulatorów, jak będą naładowane, to tą nadwyżkę dopiero idzie do sieci.
Czyli rozumiem, że wy jesteście w pewnym sensie samowystarczalni, bo nie bierzecie prądu od sieci.
Na dzień dzisiejszy tak, jak najbardziej.
Ten dom jest alternatywą dla mieszkania w bloku. Jest wszystko na jednym poziomie, nie ma żadnych schodów. Ściany są przeszklone, dom jest dobrze doświetlony, przez to też jest ciepły. Tutaj jest podkreślony ten widok za oknem, czyli stawy, las.
Wow, te okna.
Tam mamy 5 stawów.
Słuchaj, powiedz mi, jak się w takim domu żyje?
Dość nietypowo, ponieważ większość standardowych rzeczy, które powinnaś sobie sama wykonywać, wykonuje za ciebie dom, który przyzwyczaiłaś sama pod siebie. Więc światło, które naturalnie wchodzi do domu, jest otwierane dzięki temu, że o godzinie 8 są otwierane automatycznie żaluzje i firanki.
Ja sobie myślę, że jak ty teraz nocujesz gdzieś w domu klasycznym, to musisz czuć się zagubiony.
Nie, taki zbieg okoliczności, bo akurat jak miałem taką okazję, no to wstałem i pierwsze co, zatrzymałem się, bo światło się nie włączyło, to prawda. <laughs> Śmiech na sali, ale zwykła rzecz. <laughs>
Czy dom ci czasem zaskakuje, robi coś, czego się nie spodziewałeś? Na przykład może cię przestraszyć?
Na razie jeszcze nie, ale czekam na coś takiego, co on jest w stanie jeszcze zrobić.
Konrad, jak ty myślisz, czy w niedalekiej przyszłości to będzie tak, że każdy nowo wybudowany dom będzie wyglądał w ten sposób, będzie miał tę funkcję?
Poniekąd tak, dzięki sztucznej inteligencji ona będzie nam ułatwiała życie. Będzie to wciąż, pamiętajcie, dom przytulny, kochający, jeśli będziemy tylko kontrolować tą sztuczną inteligencję.